Cześć Allegrowicze. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył e, takiej funkcjonalności, która jest na Allegro. Jest to funkcjonalność darmowa, funkcjonalność, która może zwiększyć Wasze zyski, pozwolić Wam troszeczkę wybić się w trafności. Jest to funkcjonalność kup w zestawie. Ja ją uwielbiam, korzystam z niej. Kiedyś łatwo można było sprawdzić, jakie ona przynosi efekty. Dzisiaj trzeba to robić troszeczkę na piechotę. Zostańcie do samego końca, bo też mam dla Was pewnego rodzaju zaproszenie. Mam nadzieję, że będziecie pozytywnie zaskoczeni. Ale wracając do funkcjonalności, którą chciałem Wam pokazać, to jest właśnie ten element kup w zestawie, u mnie już tutaj rozwinięty. Przygotowałem wcześniej tą aukcję. Pokazuję inne przedmioty kupującemu, które może kupić w zestawie z rabatem. Oczywiście ten rabat nie jest konieczny. Dlaczego to jest takie fajne? Trochę na piechotę sobie zweryfikujemy, jak efekty tej promocji. Oczywiście przez system komentarzy tego sprzedawcy wklejamy. Ktoś kupił bez kup w zestawie, tu się pojawia primer, tampony, czyli jest jeden jeden, dwa jeden, czyli ktoś nie kupił, no i dwa dwa. Sprawdzimy sobie inną stronę, trzynaście, skuteczność tego rozwiązania. Ojej. Mamy jedno, jeden, jeden, dwa, o trzy, czyli prawie sześćdziesiąt sześć procent. Strona dwudziesta druga. Niekupione, niekupione, kupione, trzydzieści trzy procent. No według mojego doświadczenia to jest około dwadzieścia procent zwiększanie sprzedaży, także warto coś takiego stosować. Sam stosuję. Tu jeden z moich przykładów, kiedy podczas lockdownu wykorzystałem tą funkcjonalność. No, jak widzicie, na samym początku trzydzieści sprzedanych sztuk, sto dwadzieścia trzy, a zaraz Wam powiem, czemu ta sprzedaż spadła. Natomiast jak tworzyć to kup w zestawie? Przede wszystkim twórzcie to w ofertach, które promujecie, które mają wysoką sprzedaż i które adsujecie. Pamiętajcie zasadę Pareto, dwadzieścia procent Waszej pracy, Waszych zasobów daje Wam osiemdziesiąt procent rezultatów, więc nie każda aukcja to powinna mieć. Drugi element, warto przynajmniej dwa zestawy tworzyć. A trzeci element dotyczący zestawów dotyczy sposobu tworzenia. Jest to tak zwana sprzedaż przykasowa, upselling, czyli coś, co powoduje, że ten koszyk jest większy. I wyobraźmy sobie sytuację, że jedziecie na stację paliw i kupujecie paliwo za dwieście złotych. No jak sprzedawca zaproponuje hot doga za pięć, to kupicie, spryskiwacz za piętnaście kupicie, ale oleju za sto dziewięćdziesiąt już nie kupicie, bo zbyt duża bariera. I podobnie jest w Biedronce czy w innej sieci supermarketów, gdzie przy kasie są bardzo drobne, najbardziej potrzebne produkty, więc właśnie w ten sposób to powinno działać. To, co ja jeszcze robię, jak chcę wypromować jakiś produkt, to podłączam go pod te najlepiej wypozycjonowane, z najlepszą trafnością i produkty, które mają największą sprzedaż, żeby konsument musiał zauważyć ten mój produkt, żeby zwiększyć jego zasięgi. Więc trzy takie elementy, cztery, które mm, są dosyć istotne. Twórzcie zestawy, a teraz o programach, które Wam mogą w tym pomóc. Powiedziałem, że właśnie tutaj jest pewien spadek, bo odpiął mi się zestaw. Czasami jest tak, że jak kończy się na stanie mm, zawartość danego produktu na magazynie, no to zestaw się odpina, Allegro nie jest na to przygotowane i po prostu przy wznowieniu produktu ten zestaw się nie wznawia, ale właśnie do tego służy niezbędnik sprzedawcy. W linku poniżej w opisie znajdziecie link do tego, do tego narzędzia. Ja osobiście z tego korzystam, pozwala mi to zachować kopię zapasową zestawów, przywracać je, modyfikować. Jest to bardzo fajne i elastyczne narzędzie. Jak sobie zejdziemy na sam dół, to zobaczymy sobie kopie zapasowe. Nie będę tłumaczył, jak to ustawić. Macie film instruktażowy czy instrukcję, więc śmiało jesteście w stanie sami to zbadać. Drugie narzędzie, które wykorzystuję do zestawów, to jest AutoWorker. Jak się zalogujemy w tym miejscu, klikniemy zestawy, to mamy podpowiedź, oczywiście dotyczącą naszych kont, które produkty są kupowane w parach, w zestawach. Zaraz się stronka wczyta, ja pójdę sobie na samą górę, no i widzimy leginsy, tutaj kobieca bluzka, sportowa bluzka, to są te, te, te produkty, które są sprzedawane w transakcjach razem. Niebawem, niebawem mówię, chociaż ta funkcjonalność już powinna być dawno zrobiona, jest, będziemy w stanie utworzyć zestaw jednym kliknięciem myszy, także bardzo proste narzędzie, które pozwoli zwiększyć naszym, na, na, naszą sprzedaż. Ok? Obiecałem zaproszenie. Szykuję webinar w czwartek piątego listopada, godzina dwudziesta. Rezerwujcie, zapisujcie się. Tytuł bardzo na czasie, Allegro wzór na sprzedaż. Pokażę Wam swoją metodologię, jak ja podchodzę do sprzedaży na Allegro, w jaki sposób wypuszczam produkty na rynek, które wypuszczam, jak pielęgnuję tą sprzedaż. Na sam koniec ty, dla tych, którzy zostaną z końcóweczką, również podpowiem tematykę, jak przygotować się do świąt, takich dziesięć punktów krok po kroku, żeby o niczym nie zapomnieć. Więc mam nadzieję, że to dla Was będzie wartościowy materiał. Na ostatnim webinarze organizowanym wspólnie z Allegro, oficjalnie z Allegro, było dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć osób, więc nawet nie zdążyłem odpowiedzieć na wszystkie pytania. Mam cichą nadzieję, że teraz padnie mały rekord, już przygotowuję zaplecze techniczne, więc wszystko przed nami. Zapisujcie się, będzie mi miło, gdy ten film udostępnicie, dacie łapkę w górę, bo to też zwiększy jego zasięgi. Ja się przygotowuję do kolejnego filmiku. Pamiętacie moją zasadę pięćdziesiąt subów więcej, to kolejny filmek. Mamy trzysta pięćdziesiąt trzy osoby w tym momencie. Na tapecie mam takie tematy jak obsługa klienta, ads Allegro, szukanie wyróżników czy optymalizacja sprzedaży. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, o czym chcielibyście usłyszeć, to śmiało. Na sam koniec zaproszenie na grupę Wsparcie Sprzedaży na Allegro, super społeczność. Coraz więcej wspólnie rozwiązujemy problemów, więc też tam bądźcie, czytajcie, udzielajcie się. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Łapki w górę. Dzięki za wysłuchanie materiału.